A mówili, że idealny horror nie istnieje, but just grab my beer and... <laughs> Nie no, dobra, wiecie, Kubricki, Omeny, jakieś Spielbergi, Szczęki, Poltergeisty. No nigdy nie wystawiłem dziesiątki, chociaż jedną dychę dostał piękny film o rekinach, którego już nawet tytułu nie pamiętam. <laughs> Ale miałem okazję sobie nadrobić Cat Sick Blues, czyli film, gdzie no bardzo istotne są koty. Niekoniecznie żywe, <laughs> ale nadal są istotne i no było to swoiste przeżycie, takie doświadczenie pewnego rodzaju, którego już zapewne nigdy się nie uda powtórzyć. <laughs> No, ale zapraszam na recenzję bez spoilerów. No dobra, od razu na samym początku zdradzę, że nie będzie to dziesiątka. No, bez przesady, aż fabularnie tak wysoko ten film nie zasłużył sobie. Niemniej jednak powiem wam, że jest to na pewno <laughs> bardzo, bardzo specyficzny film, zaraz się przekonacie dlaczego. Jest on z roku 2015, nie ma swojego polskiego tytułu, więc jest po prostu w oryginale Cat Sick Blues, ale ja taki luźny tytuł polski, powiedzmy taki nieco własny mu wymyśliłem i widzicie go na miniaturce. No niech będzie sobie, wydaje mi się, że jest to poniekąd na swój sposób adekwatne, jakkolwiek tam przekonujące widza do tego, żeby kliknął w właśnie tę konkretną miniaturkę. No i ogólnie tę produkcję obejrzałem oczywiście w ramach Splat Film Fest online, bo mówiłem, że teraz będę wrzucał recenzję z tego festiwalu i generalnie on był grany stacjonarnie, ale w 2016 i wtedy dostał właśnie na Splacie <laughs> nagrodę za najbardziej obrzydliwy, czy najbardziej taki szokujący film ze wszystkich, co były grane, tak? To była nagroda publiczności oczywiście. No i nigdy później nie był grany online przynajmniej. No i teraz właśnie po raz pierwszy, jeżeli mnie tutaj moje informacje <laughs> nie mylą, że tak powiem, można go zobaczyć właśnie na VOD splatowym. No i oczywiście macie link pod spodem, to na mojeekino.pl się wszystko odbywa. Do 13 listopada Splat Film Fest potrwa. No i wczoraj mówiłem o Zalawie, a na drugi rzut, że tak powiem, wziąłem sobie Cat Sick Blues. Teraz sobie obecnie oglądam jakieś krótkie metraże, o których też wam powiem w następnym odcinku, później przejdziemy znowuż do pełnych metraży, natomiast szczerze nie wiem, czy cokolwiek przebije ten film. Teraz bardzo subiektywna ocena, to jest oczywiste, natomiast wydaje mi się, że <laughs> ciężko będzie, żeby coś mnie bardziej zaskoczyło, bądź też zszokowało. Być może trafi się jakiś lepszy film, no na pewno trafią się dużo lepsze technicznie, bo to jest taki Film troszeczkę zrobiony ziemniakiem i zagrany jak trudne sprawy, ale to wszystko ma swój taki piękny, cudowny urok, którego no nie da się podrobić, nie da się odmówić temu filmowi. Widać, że budżet wynosił <laughs> jakieś, nie wiem, 3 worki pomidorów, no wydaje mi się, <laughs> że nie więcej. Ja nawet nie sprawdzałem, pewnie takiej informacji to nie będzie. No wiecie, ktoś postawił lustrzankę, zrobił horror. No ale efekty, jeżeli chodzi o krew i tak dalej, odcinane jakieś głowy, nie są złe wcale. No krew czasami troszeczkę była za jasna, ale generalnie to wygląda nawet całkiem nieźle, właśnie w tym swoim jakimś lekko kiczowatym uroku. No ale może w ogóle dwa słowa o fabule. Tak jak widzicie, na przykład na plakacie mamy gościa w masce kota, no i to faktycznie jest dorosły facet, który po prostu będzie mordował w tej masce i nie tylko, bo on ma <laughs> jeszcze jeden cudowny, słuchajcie, atrybut. Gościu zakłada sobie strapona z ogromnym, <laughs> ogromnym jakimś kolczastym dryndolem i po prostu chodzi w tym normalnie, my przed kamerą, wiecie, macha nam przed kamerą tym dzyndzlem po prostu swoim albo jakiejś ofierze przed twarzą. No, z jedną też dochodzi do konfrontacji oralnej. No i czekałem, aż on to użyje, szczególnie jeżeli, wiecie, mamy taki atrybut, no to jednak mimo, że jak abstrakcyjnie to nie brzmi i jak porąbane to nie jest, to czekamy na tę konfrontację. No skoro już nosisz coś takiego, no to weź to użyj chociaż, no nie? Więc to jest taki naprawdę całkiem, całkiem dobry shocker. Może nie na poziomie serbskiego filmu, ale naprawdę jest na swój <laughs> sposób porąbany. To trzeba mieć dobrą psychę, żeby coś takiego oglądać. Trzeba być no, zaadaptowanym z tym rodzajem produkcji, bo to jest takie z kategorii what the fuck totalne. Więc trzeba wiedzieć, na co się piszemy, bo tutaj można się wrąbać naprawdę, wiecie, na grząski grunt, na głęboką wodę, ale możecie sobie wykupić dostęp do tego filmu. Właśnie wrzuciłem link wam w opisie, tak, do tej platformy, to chyba z 18 zeta kosztuje. Warto, niezależnie od poziomu technicznego, jeżeli lubicie takie porąbane, chore shity. No jeżeli wolicie jakieś kino takie na poważnie bardziej, no to nie, niekoniecznie. Natomiast z jednej strony jest to film na poważnie, horror na poważnie i krwawy i brutalny, tak, szokujący, ale z drugiej strony, no czarnego humoru tutaj nie brakuje. Ja wam pokażę, bo <laughs> nie mogę się powstrzymać, jedną scenę, którą zaraz jeszcze też skomentuję szerzej, ale po prostu przychodzi <laughs> gościu. Przychodzi tu, można powiedzieć, że stalker do babeczki takiej i chce się pobawić z jej kotem, ona to nagrywa, on niechcący mu kark skręcił i go wyrzucił przez okno, <laughs> ale zobaczcie, jak to jest nieudolnie rozegrane reżysersko i operatorsko tutaj wszystko, zobaczcie po prostu.
No i jak ja zawsze powtarzam, że irytują mnie te mordowane koty w horrorach, czy psy, czy po prostu zwierzaczki, tak? Bo są fajne, miłe i nikomu krzywdy nie zrobiły, a twórcy non stop je uśmiercają, to wyjątkowo w tym filmie nie mam z tym problemu, nie czepiam się, bo to jest zależne od fabuły, to wchodzi w koncept filmu, tak tutaj musi się zadziać po prostu. A w tych innych filmach, na przykład o Zalawie, o której wczoraj mówiłem, gdzie na szczęście tam kotek przeżył, no z reguły to jest po prostu mord zwierząt taki o, po to, żeby faktycznie uśmiercić dla samej zasady, bo nie wiem, bo coś paranormalnego się dzieje, ale to nie jest specjalnie istotną częścią fabuły, czy ewentualnie to jest część rytuału. Tutaj po prostu tak musi być.
Oh no. Oh dear.
Oh, I think she's actually hurt.
No, I think she is.
No i właśnie, wracając do naszej fabuły, jeszcze dwa zdania. Tak naprawdę tutaj nasze, no, można powiedzieć, dwie główne postacie i parę innych w tle są, że tak powiem, oparte na traumie, na stracie właśnie jakiegoś zwierzaka i tam się robi takie kółko wzajemnej adoracji, ja to powiem. Coś w rodzaju takiej terapii grupowej, tylko właśnie związanej już stricte ze zwierzętami, tak? Ktoś stracił kota, ktoś psa, no i przychodzą ludzie i się dzielą swoim bólem, swoim żalem. No i generalnie spoko. Naszą postacią wydaje się tą główną, bo tak od początku jest to przedstawione, ale później no, na pierwszy plan wychodzi ten nasz morderca. No, jest pewna dziewczyna, która ma kotka, takiego białego, Imelda chyba się nazywała, jeżeli dobrze pamiętam teraz, kotka, nie bohaterka. No i ten kot jest bardzo popularny, tam się mówi, że jest jednym z najbardziej popularnych w ogóle kotów w internecie. Ona kręci z nim różne właśnie fajne, śmieszne, zabawne filmiki, wiadomo, ludzie to oglądają. Wiecie, jakby cat content, taki meme content zawsze się dobrze sprzedaje, ludzie lubią oglądać fajne kotki, szczególnie jak one jakieś tam jeszcze cuda na kiju wyczyniają, no to jest super. No i generalnie wpadł do niej pewien stalker, który no wbił się w sumie na klatkę, tak trochę przypadkiem można powiedzieć, ktoś klatkę otworzył. No i wiecie, to jest taki horror, który mówiłem, what the fuck totalny, ale z drugiej strony on świetnie pokazuje, jakie zagrożenia czyhają na nas w sieci, jeżeli szczególnie coś tworzymy i mamy, tak jak ona, milionowe zasięgi z tym kotem, no to fajnie jakby tego adresu nikt nie znał, a jeżeli już ktoś pozna, to no nie wpuszczać do domu, bo gościu wyglądał jak totalnie odklejony. Wydaje mi się, że on był chory po prostu na coś, ale no na początku niby chciał się pobawić z kotkiem i tak dalej, a tam niefortunnie później mu kark skręcił, właśnie go wyrzucił za okno, nie? No i stąd się wzięła ta cała sytuacja. No i ta nasza bohaterka jest zdruzgotana, przychodzi załamanie nerwowe, no więc idzie na tę terapię i tam poznaje właśnie naszego drugiego bohatera, Teda, który się okazuje tym mordercą. Znaczy my już od początku wiemy, że to on, bo tam ta maska jest jakby zdjęta i pokazana, że to jest ten koleś. W każdym razie no oni się spikają, idą na randkę, nawet jest między nimi coś erotycznego. No i <laughs> później dopiero gdzieś ona dużo dalej sobie zdaje sprawę, że Czy ja uprawiałem seks z mordercą? No widziała tę maskę u niego w mieszkaniu, więc coś jest na rzeczy. A koncept morderstw też tutaj ma swoje uzasadnienie, bo nie morduje tylko dlatego, żeby mordować, ale rzekomo po to, że ma taki duży ból i traumę w sobie, że chce zrespić własnego kota Patryka. <laughs> No więc wiecie, koty, jak się mówi, mają 9 żyć. No więc ten bohater ubzdurał sobie, że jak zamorduje 9 osób i zbierze krew tych wszystkich ludzi i później zamrożonego <laughs> kota wrzuci, bo wiadomo, trzeba go przetrzymać jakoś, przechować, żeby mu, ja tak to nazwę, nie zwiędł. <laughs> Dobrze, że co innego mu tu nie zwiędło, nieważne. I chcę wrzucić po prostu później tego kota do tej krwi i to ma być powiązane jeszcze z tą naszą bohaterką i ten kot ma się rzekomo zrespić. Czy to się wydarzy, czy nie, no to musicie sami obejrzeć film, ale do tego będzie dążył nasz bohater. <laughs> Natomiast słuchajcie, to są po prostu jakieś jaja, jedne wielkie, ale tak naprawdę no, ten bohater troszeczkę, no tak powiedzmy, że nieco oszukuje, że to on robi wszystko dla kota, albo po prostu przynajmniej tym manipuluje, albo tak to sobie tłumaczy, żeby poniekąd oczyścić swoje sumienie, no ale wiadomo, jest seryjnym mordercą, no co tutaj czyścić, no nie? On już jest zbruzgany całkowicie krwią wręcz i morderstwem, no i jakieś więzienie by się przydało, ale generalnie, no albo zakład dla psychicznie chorych w sumie. No i generalnie okej, no mówi, że to dla kota i tak dalej, żeby go po prostu odzyskać, ale prawda jest taka, że ten typek jest niezłym zwyrolem i po prostu na pewno poniekąd morduje trochę dla przyjemności, trochę też z takich erotycznych pobudek, ale to nie będę w ogóle się rozgadywał w szczegóły, to sami odkryjcie, bo nie będę spalał wszystkich smaczków. Ale on też chyba miał padaczkę, tak mi się przynajmniej wydaje. To chyba nie było wprost powiedziane, albo mrugnąłem, ale no widać było, że go tam telepie po podłodze parę razy. To jakoś tak wszystko tworzy taką, wiecie, dziwną, mroczną, bardzo niesmaczną aurę wokół tej postaci i też stawia widza wielokrotnie w niekomfortowych sytuacjach, jak się to ogląda, jak się na to patrzy. No wiecie, macie na pozór zwykłego gościa, który zakłada maskę kota, zakłada strapona, nie, wielkie, przerośnięte, wiecie, penisisko i idzie, wiecie, zakłada jakąś rękę Krugera i puch, kogoś tam w łeb i ten dzyn za ten pindol kurwa przed tą kamerą. <laughs> To, słuchajcie, to jest poezja, nie? Ale naprawdę jeden z najlepszych shockerów i ja się dziwię, że ja nie znam w ogóle tego filmu. Nie mówię, że tam nie udało mi się wcześniej oglądać, bo okej, no wiadomo, na wszystko przyjdzie czas, ale w ogóle tego tytułu nie znałem nigdy, nie słyszałem o nim. No ale to też jest film, który ma bardzo, bardzo mało odbiorców, gdzieś tam wiecie, po paręset ocen na portalach, jakby totalnie niszowa, że większość o tym nigdy nie słyszała, jakaś zupełnie totalnie, totalnie niskobudżetowa australijska produkcja. Na pewno to był budżet jeszcze niższy niż w takim Terrifierze chociażby. No i trafiłem na to dzięki Splatowi, także ja się cieszę, bo ja lubię takie odjechane, chore, porąbane rzeczy, lubię shockery i jeżeli chcecie obejrzeć, bo was przekonało to, co powiedziałem, to tak jak mówiłem, zwróćcie uwagę na poziom techniczny, ale to też no, w tej cenie kilku worków pomidorów nie ma szans, żeby to zrobić lepiej. No nie, więc i tak doceniam, że to jest jakoś koherentnie poprowadzone w miarę i że daje tę rozrywkę, przynajmniej mi, bo sama tematyka jest ciekawa. Gdyby to nie te koty i tak dalej, to było trochę nudnawe i czasami dla niektórych może być, ale jednak to wiecie, samo to czekanie, co się wydarzy, do czego to dąży, co ten bohater znowu zrobi, w jaki sposób zamorduje, czy użyje tego swojego strapona, żeby mocniej kogoś potyrać, czy nie, no to to jest takie bekowe, no mówię, czarny humor, nie? Jeżeli ktoś będzie na to tak super poważnie patrzył, no to może być nieco bardzo mocno nawet zdziwiony tą produkcją. No i okej, musimy przymknąć oko na ten level trudnych spraw. No trudno, no ale <laughs> przynajmniej jak na moje poczucie humoru zajebista rozrywka, więc ja polecam oczywiście, ale w tych kategoriach, o których wspomniałem. No więc, jeżeli chodzi o ocenę ode mnie, ja daję zasłużone <laughs> 8 z serduchem. Nie no, horror o kotach, brutalny horror o kotach, jeszcze z taką jazdą jak tutaj, co totalnie trafia, że tak powiem, w moje klimaty, no to dla mnie super zabawa. Jeżeli ktoś miał okazję oglądać, czy to kiedyś na Splacie, czy gdzieś tam może już trafiliście na jakiś innych wcześniej VOD Cat Sick Blues, podzielcie się w komentarzach wrażeniami, ale wiem, że większość z was nie widziała, więc zajrzyjcie w link, obejrzyjcie, jeżeli was to interesuje, podzielcie się spostrzeżeniami później w komentarzach, a jeżeli akurat nie ta produkcja, no to macie tam do wyboru wiele innych, popatrzcie, co jest. Ja się z wami żegnam. Idę to przetrawić, słuchajcie, bo wrażenia zostaną na długo, wydaje mi się, w głowie i no tylko Birdemic 3 może to chyba przebić, który był stacjonarnie na Splacie grany. Ja akurat nie miałem okazji być, ale mam nadzieję, że się uda Birdemika dorwać, bo to jest coś, co ja muszę też omówić. To jest jedyny film, który może przebić na ten moment tych ostatnich recenzji, nie wiem, kilku miesięcy wstecz. No właśnie Cat Sick Bluesa, tak mi się wydaje, nie? No to już nie te roczniki zupełnie, mamy 2015, Birdemic 2022, ale wiecie, są filmy i filmiki i filmiczki, no nie? Kto dotrwał do końca, zostawcie, słuchajcie, hashtag, nie dam wam tego strapona, nie, dobra, hashtag kotek dajcie, nie? Kot, zamrożony kot, za długie, dobra, hashtag kotek. Nie, to nie ma sensu, słuchajcie. No trudno. Widzimy się w kolejnych, wbijajcie na Discorda, zachęcam serdecznie. Link macie pod spodem, obserwujcie na Instagramie, Galeria Podłoga Horroru. <laughs> Splatfilmfestival też możecie obserwować, no i widzimy się w kolejnych. Miło było, naprawdę. Cześć.